Oto
Mamy Harpagana, który się wykąpie w tym.
pokażę wam, co robią ludzie w zakładach.
Gdzie się wykąpię?
W parku w Raszynie.
W parku w Raszynie? Jak to w parku w Raszynie? No, zaczynajmy. No dobra.
Czekaj, czekaj, nie odchodź tak szybko, no bo tu trzeba oświetlenie mieć.
Czekaj. Kurwa, czy to naprawdę park w Raszynie? Potem pójdziemy tam, żeby udowodnić, tak?
Czekaj, mamy latarnię.
Nagraj moją twarz tutaj, twarz. Ale nie, potem idziemy do ronda, pokażemy, że to naprawdę park, tak?
Wszystko wokół. Dobrze, tak. No, Igor.
To jestem gotów. Płyniemy.
Mamy Harpagana. Bliżej, czekaj, nie płyń. Stój, trzeba zrobić ładne zbliżenie, że Igor jest w wodzie.
Jestem.
Weź, pokaż całe ciało. Cześć.
Dobra.
Tu, czekaj. Trzeba nagrać, że on leży w tej wodzie, tak. Tu mamy wodę, patrz na to, chlapie go.
Dobra, pokaż się mi twarz. Dobra, twarz pokaż. Nie chlapcie, bo zimna. Dobra, płynie. Odsuń się, patrz ten.
I Igor płynie.
Wow, dobra.
Drzewo.
Czekaj, pójdę tam popływać.
Jest na nim zielony punkt.
Drzewo, drzewo? Co to? Kurwa, drzewo? Naprawdę drzewo? <laughs> Dobra, drzewo. Idziemy tutaj.
Mamy, o, zielony punkt.
Tutaj będzie wygodniej. Popływamy na plecach.
Nie chlap!
O, dobra.
Mamy cały czas Igora w wodzie.
O! Dobra. Nie mam gdzie tu wykonać skoku.
Tam jest głębiejsza, ej.
Gdzie jest głębiejsze? To idziemy tam.
Tam, tam, tam. Idziemy, gdzie jest głębiej, tak?
Poczekaj mnie z tej strony tutaj. To jest bajkę. Dobra.
Czekaj, bo go prawie nie widać, no.
O! Wyłącz kamerę, zobaczymy, co się dzieje.
Dobra, idziemy na rondo.
A, idziemy na rondo, dobra.
Idziemy na rondo z Igorem. Trzeba udowodnić, że to jest naprawdę nasz raszyński park.
Ale jest moc, jest siła.
Jest, nie ma lipy.
Lepiej być martwym i mokrym niż czerwonym, tak?
Tak, czerwony kondom.
Idziemy, nie zajebią nam koszulek.
Czekaj, pokażmy teraz naszego może tego oświetleniowego.
Oświetleniowego, proszę.
Kamerzystę pokaż.
Kamerzystę też. Tu proszę jest.
Każdy oczywiście cały też mokry.
Czekaj, jest grzywka trochę, nie?
Jest, trochę grzywki na lakier jest.
A, dobrze, chodźmy tędy, chłopcy.
Nogawka mi opada.
O matko, co to, to i to ja wyjebało?
Ale nie.
Wyjebało to i to ja, pokażcie to.
Już podchodzimy nagrywanie, tu będzie dobre oświetlenie latarni.
Nie, to śmietnik, to jest to i to. Proszę państwa, taka burza, że to i to ja wyjebało. Widać, że to jest park?
Widać, czekajcie, zobaczmy rondo, podejdźmy na bliżej. Widać raszyńskie rondo.
Dobrze, no pokaż mnie mocarza. No.
Mamy naszego Igora.
Dobra, kończmy to nagrywanie, pokaż tego filma.
No dobra, czekaj jeszcze raz.
Ja tutaj, oświetlenie.
Tu jeszcze, tu
I kamerzysta. Chodźcie we trzech. Jesteśmy, tak? Jest dobrze, jest siła.
Dobra. Pora, wyłączaj.